Kilka dni po zmartwychwstaniu Jezus ukazuje się swoim uczniom. Pośród tych uczniów nie ma jednak jednego z apostołów, apostoła Tomasza, zwanego Didymos. Na drugi dzień pozostali apostołowie mówią Tomaszowi, który był nieobecny na spotkaniu ze zmartwychwstałym Jezusem, prosto, krótko: widzieliśmy Pana. Jednak w Tomaszu budzą się wątpliwości. Właśnie, wątpiący Tomasz. To określenie chyba lepiej pasuje do opisu postawy świętego Tomasza niż powszechnie przyjęte niewierny Tomasz, które w pewien sposób niezasłużony negatywnie ocenia Tomasza. Święty Tomasz nie był niewierny. On przecież wierzył. Miał jednak wątpliwości. Wątpliwości Tomasza mają swój pozytywny wymiar. Sprawę Jezusa Tomasz traktował bardzo serio. Zaangażował się cały. Zaangażował całe swoje życie w sprawie Jezusa. Zmartwychwstanie Jezusa było dla Tomasza, jak również też dla pozostałych apostołów, problemem nie tylko wiary w ten cud zmartwychwstania. Był to bardzo osobisty problem. Był to problem taki: komu powierzyć swoje życie? Co robić dalej? Komu poświęcić dalej swoje życie? Komu się powierzyć? Tomasz rozumiał dobrze, że jego życie nabrałoby zupełnie nowego sensu, nowego znaczenia, gdyby Jezus żył, gdyby Jezus zmartwychwstał. Stąd też Chrystus wątpliwości Tomasza traktuje bardzo serio i z wielkim miłosierdziem. Wypełnia wszystkie postawione przez Tomasza warunki, tak aby on uwierzył w jego zmartwychwstanie. Dlaczego Jezus tak postępuje? Ponieważ Bóg, stwarzając człowieka, obdarzył go wolną wolą i rozumem. Człowiek może wybrać dobro lub zło, wolność lub niewolę, wiarę bądź niewiarę. Pan Bóg był, stwarzając człowieka, obdarzając go wolną wolą, był świadom, że człowiek może wybrać zło, że człowiek może wybrać wbrew jego woli. Można powiedzieć, że Pan Bóg jest takim wielkim ryzykantem, a jednocześnie Pan Bóg jest też wielkim miłośnikiem wolności. Można też powiedzieć, że Pan Bóg to taki pierwszy i największy we wszechświecie liberał. Prawdziwie dojrzała wiara zakłada wątpliwości. Otwarta jest na nurtujące nas pytania.
Nasza wiara to nie ideologia, gdzie nie ma miejsca na jakiekolwiek pytania, na jakiekolwiek wątpliwości. To też nie jest tabliczka mnożenia, gdzie 2 razy 2 jest 4 i koniec, bez dyskusji. Kto prawdziwie przeżywa swoją wiarę, doświadcza wątpliwości. Wiara nie usuwa wątpliwości, wręcz przeciwnie, ona je zakłada. W tym tkwi jej sens, tu jest jej sens. Żyjąc wiarą, jednocześnie żyjemy w wątpliwościach, żyjemy w ciemnościach, żyjemy w pytaniach i szukamy. Pan Bóg nie oczekuje od nas, że wszystko bezkrytycznie przyjmiemy. On dał nam wolną wolę i rozum, abyśmy je używali, abyśmy zadawali pytania, ażebyśmy szukali i żebyśmy wybierali. To poszukiwanie, to wątpienie pokazuje nam, że tak jak Tomaszowi zależy nam, że nasza wiara jest żywa, że jest dla nas czymś bardzo ważnym i że w sposób świadomy w naszej wolności wybieramy. W języku hebrajskim słowo wybierać oznacza również kochać. Decydując się na wybór, decydujemy się na kochanie. Tomasz, święty Tomasz z Akwinu, mówił, że rozum prowadzi do wiary. Jak również mówił też, że miłość jest aktem rozumu. Jesteśmy więc wolni w naszej wierze w Pana Boga. Więc możemy mieć wątpliwości, możemy zadawać pytania, możemy szukać i możemy wybierać.